Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jan nauczał nad Jordanem, pytały go tłumy: cóż mamy czynić? On im odpowiedział: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a kto ma żywność, niech tak samo czyni. Przyszli także celnicy, żeby przyjąć chrzest, i rzekli do niego: Nauczycielu, co mamy czynić? On im powiedział: nie pobierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Pytali go też i żołnierze: a my co mamy czynić? On im odpowiedział: na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz poprzestawajcie na waszym żołdzie. Gdy więc lud oczekiwał z napięciem, wszyscy snuli domysły w swych sercach co do Jana, czy nie jest Mesjaszem, on tak przemówił do wszystkich: Ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie was chrzcił Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku dla oczyszczenia swego omłotu. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Wiele też innych napomnień dawał ludowi i głosił dobrą nowinę. Oto słowo Pańskie. Usiądźmy. Najmilsi, w centrum dzisiejszej perykopy ewangelicznej staje Jan Chrzciciel, jego wielkie przesłanie, wzywanie do przemiany i nawrócenia połączone z chrztem w Jordanie, chrztem pokuty, oraz Mesjasz, który jest zapowiadany przez niego, a którego Jan jest zwiastunem, czyli heroldem, przygotowuje na spotkanie z boskim Zbawicielem.
Pytały go tłumy, cóż mamy czynić? On im odpowiedział: kto ma dwie suknie, niech się podzieli z tym, który nie ma, a ten, kto ma żywność, niech tak samo czyni. To są bardzo konkretne wskazówki, które dotyczą postawy miłosierdzia chrześcijańskiego i czynienia dobra wobec tych, którzy są w potrzebie. Jan Chrzciciel zachęca poszczególne stany, powiedzielibyśmy grupy zawodowe, do wykonywania konkretnych zadań i obowiązków. Nie nakazuje im porzucenia swoich zajęć, jedynie przestrzega przed tym, aby nie ulegli pokusie wykorzystywania i nadużywania swoich stanowisk do własnej korzyści, do własnego splendoru i przede wszystkim do nieuczciwych interesów. Najpierw mówi do celników: nie zbierajcie nic więcej ponad to, co wam wyznaczono. Celnicy nie powinni zbierać więcej od ludzi, aby nie byli zdziercami i nie dorabiali się na krzywdzie ludzkiej, bo to jest także wyraz miłosierdzia okazywanego innym. Następnie mówi do żołnierzy: na nikim pieniędzy nie wymuszajcie i nikogo nie uciskajcie, lecz przestawajcie na waszym żołdzie. Żołnierze jako rzymscy okupanci mieli być obrońcami spokoju, ale Jan zachęca, aby jako ci, którzy są w ziemi wybranej, nie uciskali narodu, czyli na nikim niczego nie wymuszali. I do wszystkich innych kieruje też wezwanie o pomoc potrzebującym, bo chcę podkreślić, że aby przygotować się na przyjście Mesjasza, to trzeba to duchowe przygotowanie budować na sprawiedliwości i na miłosierdziu. I niektórzy zastanawiali się i snuli domysły, czy aby on nie jest Mesjaszem. Lecz Jan był świadomy swojej misji, wiedział, kim jest, wiedział, że dlatego urodził się pół roku wcześniej od Mesjasza, żeby przygotować mu drogę, i zaczyna mówić, dementując wszelkie plotki: ja was chrzczę wodą, lecz idzie mocniejszy ode mnie, któremu nie jestem godzien rozwiązać rzemyka u sandałów. On będzie chrzcił was Duchem Świętym i ogniem.
Chrzest Mesjasza w odróżnieniu od chrztu Janowego, czyli rytualnego obmycia wodą, to jest zanurzenie w mocy samego Boga i oznacza przede wszystkim oczyszczenie i wprowadzenie do Królestwa tych, którzy z nadzieją oczekują Jego przyjścia. I my jesteśmy tymi spadkobiercami tego sakramentu, który przyjęliśmy w mocy Ducha Świętego, który włączył nas do wspólnoty Kościoła. I jesteśmy na tej drodze oczyszczenia i pragniemy osiągnąć chwałę nieba, bo ten chrzest nas do tego zobowiązuje. Czy potrafimy to przyjąć, zaakceptować i przede wszystkim, czy chcemy na tej drodze, która prowadzi nas do zbawienia przez sakrament chrztu, budować nasze relacje z Bogiem i z bliźnimi w tajemnicy sprawiedliwości i w tajemnicy Bożego Miłosierdzia. Nasz znany powieściopisarz, autor m.in. Starej Baśni i wielu, wielu innych wspaniałych książek, Józef Ignacy Kraszewski, który za udział w konspiracji został aresztowany przez władze carskie w Wilnie 3 grudnia 1831 roku, po wyjściu na wolność snuł taką refleksję o losie Polaków. Zapisał ją w pamiętnikach. Tyle krwi, tyle nieszczęść, tyle bohaterstwa. Czyż nie są szczeblem do nieśmiertelności? I czasem przychodzi nam powątpiewać o tym, co się dokonuje w naszych czasach, na całym świecie. Ale pamiętajmy, że mimo tylu lat niewoli, skoro potrafiliśmy wyzwolić się z kajdan i niczym Feniks z popiołów powstać, aby ukazać nasze wielkie pragnienie do bycia wolnymi, czy tym bardziej w sprawach duchowych potrafimy mieć w sobie taką samą wolę walki i determinację, aby zabiegać o naszą nieśmiertelność i bycie wolnymi od grzechu, a przede wszystkim o życie wieczne w bliskości z Bogiem. Czy na to nas stać? Przed świętami robimy generalne porządki, sprzątamy mieszkania, odkurzamy meble, dywany, myjemy podłogi, robimy porządki w szafach, na półkach, wyrzucamy śmieci i stare, zużyte, niepotrzebne rzeczy, które tylko nam przeszkadzają. Można też pomyśleć, że są pewne rzeczy, które są jeszcze dobre, wartościowe i można czasem dać komuś, kto potrzebuje, ubogim. Jednym słowem możemy powiedzieć, że chcemy uporządkować cały ten bałagan. Czy tak samo jest w naszym życiu duchowym? Bo my dzisiaj koncentrujemy się na wielu rzeczach. Wczoraj wracając z domu rodzinnego już widzę piękne dekoracje, piękne iluminacje, kurtyny. Dobrze, że potrafimy też Mimo że jest trochę kryzysowo, ale jednak światła jeszcze gdzieś pojawiają się i potrafimy to ładnie iluminacją podkreślić. Ale tutaj nie chodzi tylko o ten zewnętrzny wymiar. Tu przede wszystkim chodzi o to, co właśnie w tych czasach trudnych, niedawno była rocznica stanu wojennego, czy wspominany wcześniej Ignacy Kraszewski, w czasach niewoli, ludzie stawiali na ducha. Na ducha, bo ten duch ożywiał serce narodu. A ten duch był mocny wtedy, kiedy potrafiliśmy uporządkować nasze życie duchowe. Czyli przygotować się na spotkanie z Mesjaszem, porządkować nasze życie na wyrzucenie z niego wszelkich form niesprawiedliwości, zakłamania i nie bójmy się powiedzieć podłości. Czy potrafimy i czy na to nas stać? Bo można mówić o pięknym przeżywaniu świąt, można mieć wszystko na stole, ale jeśli nie ma zgody, jedności, miłości, wzajemnego zrozumienia, poszanowania, jeśli może znowu kolejny raz będzie rocznica, że z kimś się opłatkiem nie podzielimy, no to cała para idzie w gwizdek. No nie o to chodzi. Znany pisarz, znany autor wielu fraszek, Jan Staudinger, w jednej ze swoich fraszek napisał: zanim się opamiętasz, kołyska, ołtarz, cmentarz i robisz smutne odkrycie, że to już całe twe życie. Nie wolno zwlekać z przygotowaniem i duchowym uporządkowaniem naszych sumień na czas przyjścia Boskiego Zbawiciela. Czas naprawdę szybko mija. To już jest trzecia niedziela Adwentu, niedziela Gaudete, niedziela radości. Czas Adwentu się przepołowił, a do Bożego Narodzenia pozostało nam tylko 9 dni. Czy naprawdę chcemy duchowo się przygotować? Przez modlitwę, przez dobrą spowiedź, która w tym tygodniu będzie w naszej parafii. Może też przez przyjście na roraty, choć w tym tygodniu będzie trudniej, bo są rano o godzinie 7. Ale może właśnie po to, żebyśmy duchowo byli przygotowani na to przyjście. I to ma wtedy sens. I te przygotowania, które związane są z przygotowaniem technicznym świąt, przygotowaniem domowym, gospodarskim, ale również to duchowe przygotowanie.
Kardynał John Henry Newman, konwertyta, który przeszedł z kościoła anglikańskiego na katolicyzm, napisał kiedyś: sumienie jest prawem naszego ducha, ale go przewyższa i upomina nas, pozwala poznać odpowiedzialność i obowiązek, obawę i nadzieję. Sumienie jest pierwszym ze wszystkich namiestników Chrystusa. Zróbmy wszystko, żeby tego głosu sumienia nie zagłuszyć i żeby w świetle naszego sumienia oczyścić się i z wielką nadzieją i tęsknotą oczekiwać przyjścia Dzieciątka Jezus. I pamiętajmy, że też naszą postawą miłości, sprawiedliwości, a przede wszystkim naszą postawą miłosierdzia okazywanego drugiemu człowiekowi możemy jak najlepiej przygotować się na spotkanie z Jezusem Boskim Zbawicielem. Panie Jezu, Mesjaszu i nadziejo grzeszników, zanurz mnie w mocy Ducha Świętego i oczyść, abym był gotowy do tego, aby stać się częścią Twojego Królestwa. Maranata, przybądź, Panie Jezu, i nie zwlekaj. Amen. Złóżmy wyznanie naszej wiary. Wierzę w jednego Boga,